90 sekund o Małopolsce. Małopolska to bogactwo wód mineralnych i to podobno największe w Europie. Także kuchnia naszego regionu pełna jest niesamowitych i oryginalnych smaków. Bo czy słyszeliście kiedykolwiek o chomiłkach, zamiszku i kiesełyci? Wiecie może, co to za dania i z jakiej kuchni pochodzą?
Szczerze to nie wiem, ale gdybym miała zgadywać, to kiesełycia byłby to jakiś rodzaj kiełbasy, a chomiłki coś w stylu pierogów albo kopytek.
Brzmi to jak typowa kuchnia słowiańska. Zamiszku kojarzy mi się z mięsem, kapustą, z kolei kiesełycia to coś słodkiego, może jakieś ciasto.
Zamiszku brzmi dla mnie bardzo węgiersko.
Jak jakieś placki ziemniaczane. A chomiłki?
Nie mam pojęcia.
Chomiłki dla mnie brzmi jak chomiki, czyli małe kluski, tak?
Jestem pod wielkim wrażeniem waszych wypowiedzi. Wasze skojarzenia są fantastyczne. Niemniej jednak prawda jest taka, że potrawy te pochodzą z kuchni łemkowskiej. Kiesełycia to żur owsiany podawany z ziemniakami, chomiłki to taka przekąska z twarogu i mięty, natomiast zamiszku gospodyni łemkowska gotowała na śniadanie. Jest to mąka zarzucona na wodę, ma konsystencję budyniu. Kuchnia łemkowska jest bardzo prosta, natomiast jest wyśmienita. Kosztujcie jej.